Wuj mnie bardzo do złości doprowadzał, jak mówił, że ja byłam bohaterka. Nie jestem żadna bohaterka. Po prostu robiłam to, co mi kazało serce. Jak Niemcy przyszli, cała Polska to była w morzu krwi. Miejcie litość nade mną, bo mi się to później śni. Kto nie był w getcie, nie widział chociaż tego getta i tego życia, to nie będzie miał pojęcia o getcie i piekło nie do powtórzenia. To przecież te dzieci w polskich domach będą Polakami.